Hejka! To jest kanał od Toca Boca i w tym odcinku będę wam pokazywać mój dom i familię, czyli rodzinkę. Więc to jest Kuba. Lubi grać, oczywiście, jak każdy chłopak, i spać. I no, to jest jego żona, to jest Jagoda. To jest córka. I ona ma na imię Amelka. No i lubi się wywyższać i lubi poznawać nowych znajomych. To jest Hania. Hania lubi się bawić z koleżankami, z przyjaciółkami, poznawać nowych kolegów, koleżanek i wyjeżdżać za granicę. To jest Adrianna. <laughs> Adrianna. Ona lubi wywijać oczywiście każde małe dziecko i każda dziewczynka. Lubi wywijać i lubi się bawić zabawkami. A to jest Kacper i lubi grać na komputerze. <laughs> O mamie nie powiedziałam, dlatego że no nie wiem, no lubi sprzątać jak każda mama, nie? A nie. No. <laughs> Więc tą rodzinkę tutaj zostawiam. One niech sobie tutaj pogadają. <laughs> Zaczynamy od wejścia. Wejście jest puste, bo jeszcze nic nie zrobiłam. Tutaj jest torba, w której jest telefon. No i tu są szafki, jakieś leżaczki, stolik. No i karta oczywiście. I lampy. Tutaj jest korytarz i tutaj jest kuchnia. Kuchnia tu ma takie dwie szafki. Tutaj jest zlew i piekarnik. I tutaj są szklanki i tutaj jest lista. Tutaj jest stół i talerze. Tutaj jest lodówka, zamrażarka. Tutaj jest taki kącik, gdzie jest mikrofala i robot kuchenny. Tutaj jest łazienka. Łazienka, no oczywiście mam dodatek Hello Kitty, więc no, mam wszystko ogólnie, żeby mogła otworzyć ten kanał. Więc tutaj jest łazienka. <laughs> Tu ma takie kwiatki, tu jest toaleta. Tutaj jest wanna. Tutaj są ręczniki, taki wieszak. Tutaj są płyny do kąpieli. Tutaj jest zegar. Tutaj jest umywalka, lustro, no i kosmetyki ogólnie. To jest indywidualne przedszkole. Tutaj będzie mama tych dwóch dzieciaków.
Tutaj będzie mama uczyć dzieci. Ale to będzie takie przedszkole, bo tamte starsze idą do szkoły. Amelka i Hania. Więc tutaj jest taka maszyna, automat, więc tutaj jest choinka, która jeszcze nie jest ubrana. To jest to jajko. O nie. Więc no, przechodzimy do góry. Oczywiście nie umiem jeszcze się posługiwać takimi rzeczami, jak na przykład zatrzymanie ekranu czy coś takiego, więc na razie będę wam gadać, jak będzie się to włączać. Więc no, mam nadzieję, że znajdziecie ten kanał. Już jest. Dobra, więc zaczniemy od tarasu, tam balkonu, nie wiem jak to się nazywa, basenu. O, od basenu. Tutaj jest blat i tu są takie dwa krzesła. Tu są takie te, no, dmuchane, no to jest coś, co się tam bawi <laughs> na basenie. Tutaj są szafa z półkami, tutaj jest wystawa napoi, szklanki, jakieś drinki, coś takiego. Przechodzimy do pokoju. <laughs> Przechodzimy do pokoju dziewczynek, czyli Amelki i Hani. Tutaj jest laptop Hani. Tak, tutaj jest laptop Hani i telefon Hani. A tutaj jest laptop Amelki i telefon Amelki. Tutaj mają szafy. No, tutaj mają komodę, oczywiście puste, bo jeszcze ubranek nie przyniosłam. Na następnym odcinku będziemy to robić, a może jeszcze będziemy szukać krampetów. Więc no, one tu mają takie pluszaczki. Przechodzimy do pokoju Julki. Jak będę zmienić imiona, to napiszcie w komentarzach, nie? Więc to jest pokój Julki. I ona ma tutaj telefon, laptop. I ona ogólnie robi takie stroje kawaii jakby. Więc ona ma tutaj taką szafę kawaii, łóżko kawaii, laptop kawaii. Wszystko takie kawaii, czyli słodkie. Na zasłonki. I tu ma też pluszeczkę. <laughs> Tu ma slajma, którego zrobiła. Więc przechodzimy do pokoju Kacpra. Kacperka. Kacperek ma tutaj szafę dużą. Tutaj ma schowek i tu ma schowanego swojego misia. Tutaj jest łóżko i tutaj jest jego ulubiony miś. Tutaj ma figurkę z automatu i też slajma. Tutaj ma telefon i laptop. Tutaj ma krzesło. No, on do dużego pokoju nie ma, ponieważ nie miałam go gdzie włożyć. Największy pokój to chyba mają Amelka i Hania. Przechodzimy do pokoju rodziców. Pokój rodziców, tu mają komodę z ciuchami. Oczywiście dużo kwiatków. Tutaj mają łóżeczko z No dobra, powiem zestawu. Z zestawu świątecznego. Takiego zimowego, świątecznego, jakby to tak nazwać. I tutaj jest... I tutaj jest kanapa. <laughs> Tutaj jest kanapa, tutaj jest, o, światełko. I tutaj jest telefon jeden, bo jeden jest na dole. Więc no, idziemy teraz na dół. Ogólnie nagrywam to dla was, bo chcę otworzyć taki mini kanał na YouTubie jakby. Więc no, mam nadzieję, że wam się spodobają takie filmiki. Lubię dla was... O, jest! Lubię dla was nagrywać i będę wam też pokazywać, jak krampety się robi. Więc krampety będziemy zdobywać, diamenty i różne takie te, będziemy robić domki. A zanim skończy się jeszcze filmik, to chciałam wam pokazać jeszcze sklep, w którym też będą nagrywać na jakieś scenki. Robiłam ten sklep wczoraj. Tak, wczoraj. Zajęło mi to w sumie pół godziny, bo pierw mi brat usunął, zrobiłam cały, później mi brat usunął i później musiałam od nowa robić. I wyszło, że robiłam to pół godziny, dlatego chciałam wam go teraz pokazać. No i tutaj mamy... O, mamy, powrócił. <laughs> Tutaj mamy kasę. To jest taka pani. I ona ma tutaj telefon i to do karty. I tutaj ma torby. Tutaj jest puste, ponieważ zrobiło mi się tak, że nie mogłam wziąć żadnych mebli, ani nic, więc to jest na razie puste, ale tutaj będą wózki, torby i takie tam. Tutaj jest dział z mięsnego, szejkowego, jakby słodyczowego, no i jakby takie, no, takie fancy. <laughs> Tutaj jest pokój, znaczy tutaj jest z takich papierowych jakby rzeczy. No te teczki, to jest teczka jakby, nie? To. Ołówki, linijki, to jest linijka. <laughs> No i kredki, flamastry jakieś tam. Tu jest taki dziurkacz, tu jest piórniki, dziurkacze, piórniki i tu jest maszyna. I tutaj są poduszki. Przepraszam, <laughs> poduszki, zegary, te, no, kaktusy. I tutaj będą figurki z leniwcami. Tak, leniwcami. No i tutaj jest lampka, która oświetla cały ten pokój, jakby ten. I tutaj są obrazy, więc tak prezentuje się ten sklep.
I ogólnie idziemy do mojej familii. Czyli jakby mojej rodzinki. <laughs> Jakby ja tutaj chcę zaprezentować, że no, że jak można fajnie grać sobie w Toca Boca, różne rzeczy tworzyć. Więc no. O. Więc moja rodzinka w Toca Boca się żegna. Oczywiście będą nowe filmiki nie tylko z tą rodzinką, ale no, będą party, będą no. <laughs> Więc pa! Wszystkie moje rodzinki się żegnają. <laughs> No ogólnie pa, zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapki w górę i jeżeli wam się podobał, to napiszcie coś w komentarzu. Pa!